Siema wszystkim, tu SatoHD i spotykamy się w trzecim odcinku z gry Aion. No i cóż, parę osób, jedna znaczy się osoba, już nie pamiętam, sorry brachu za to, że nie pamiętam tego, jaki jest twój nick, ale powiedziałeś mi, że tutaj gdzieś koło Expa bodajże jest jakiś fajny przycisk, który dodaje mi fajne rzeczy, jak tu napisałeś, to chyba nie to. Ale zobaczymy. Zobaczymy, co to jest. Co to jest tutaj? Cloud. Complete. Aha, rozumiem, rozumiem. Co tutaj wziąć teraz? Recruit the sword, equip skill. Spellbook. Dobra. Na razie hammera sobie wezmę. No i teraz sprawdźmy, wejdźmy do tego naszego inventory, zobaczmy, jak to wygląda. Inventory, tak jest. Załóżmy, mam założone to? Te buty? Zobaczmy. Coś tu jest założone. A mod? Mod jak ma najbardziej też się zmienił. Dobra, no to co? No to bierzemy kłeściki, prawda?
Have you business with me?
Okej, dobra. Pytanie teraz, muszę wyłączyć sobie to. I teraz Hunt Whiteful Daru. No mamy tutaj jednego Whiteful Daru, więc oj, oj, ale lagi idą. Dawaj. A, to nie to, kurde. Gdzieże mylę się z czarami, szczerze. Bym musiał sobie po swojemu poukładać je. Bo to mi niezbyt pasuje. O, tarczę mamy, dobra. Zobaczmy, czy możemy założyć tarczę. Chociaż, <laughs> że tak powiem, nie możemy na szczęście, bo głupio by to wyglądało. Mnich z tarczą, wyobrażacie to sobie? Mnicha z tarczą? Fucking shit, ten trochę dziwnie by to na serio wyglądało. Ilu ich jeszcze mamy? 7, znaczy 6 do zabicia. 7 ogółem. Więc damy radę, damy radę. Nic. Teraz idziemy tu. Tarczę się najwyżej sprzeda. Daj, dajesz, dajesz. Aj, widzę, że nas dwóch zaatak. 3! Panie, nie za dużo was tu? Chyba spieprzamy. No niestety, ale nie damy trzem rady. A nie chcę ginąć, nie chcę. Gdyż nie wiem, jakie tutaj są minusy, że tak powiem, śmierci. Wiem, że na przykład w Czekajcie, teraz się zgubiłem, co chciałem powiedzieć. A mianowicie chciałem do World of Warcraft nawiązać. Tam, gdy zginiemy, oczywiście nasze przedmioty się niszczą. I to dosyć, dosyć mocno się niszczą, z tego co pamiętam. A tu szczerze, no nie wiem, co się dzieje, gdy zginiemy. No, uderz go z tego. O, ale poszedł cios. Pięknie. Tu nic, weźmy sobie z... Fajne jest to, nie wiem, czy wspominałem w ostatnich odcinkach, czy nie, że praktycznie możemy wszystko robić, jeżeli oczywiście mamy odpowiednie narzędzia. Ponieważ World of Warcraft, no cały czas nawiązuję do tej gry. Ale no tak jak mówię, ja w World of Warcraft grałem dosyć długo, miałem ten 85 level, bawiłem się zacnie, więc no troszeczkę się znam na tej grze, nie powiem, że nie. No i co? No i co, dlatego właśnie porównuję. Porównuję też wszystkie możliwe rzeczy. I jedną z takich rzeczy jest to, że w World of Warcraft, że były profesje, prawda? I jak wybrałeś sobie kowala, załóżmy, i nie wiem, jak się nazywa to po polsku, teraz wyleciało mi z głowy, szczerze. Wiem, że po angielsku jest to mining, czyli górnictwo. Ale, no właśnie, no, czyli takim górnikiem, ale prawdziwym górnikiem wtedy w World of Warcraft nie byłeś, bo nie schodziłeś pod ziemię, prawda? Tylko wykopywałeś rzeczy, które były na powierzchni. Wow, na pałę, ale jest, żeby to gówno mnie nie zaatakowało. Szybko się uleczymy. Tylko nie wiem czemu tutaj tak troszeczkę mało nam ta mana schodzi, prawda? Jednak w innych grach jest z tym większy problem. I ciężko jest naprawdę cokolwiek zabić z tego powodu, że chodzi mi szczerze o początkowe fazy gry. Ponieważ mana bardzo szybko nam się kończy, zwłaszcza gdy gramy magiem czy też warlockiem bodajże. Okej, skończyliśmy questa, wróćmy do tej naszej tu pani i poinformujmy ją o tym. No dalej, dalej.
Have you business with me?
Proszę bardzo, quest zrobiony. Ile mam w ogóle doświadczenia? Pasek XP. Szczerze nic z tego nie rozumiem, co tu jest napisane, ale mniejsza z tym. Jeżeli ktoś wie, to z chęcią bym się dowiedział, co to znaczy. Dobra. Mapę trzeba włączyć. Musimy iść tutaj jeszcze. Kurde, no. Gdzieś tutaj mieliśmy... Czekajcie, bo tutaj jeszcze mam jakieś tutaj kropki zaznaczone. Spore Pouch jeszcze do zrobienia. Spore Pouch. O, mushrooms weźmiemy sobie, czemu nie?
Wow. No i co, ja teraz tak będę chodził? Chyba was pogięło. Dobra, lecimy znowu. Wiecie co, nawet nie zauważyłem, że questa wzięliśmy i to przez to wszystko. Dobrze, że spojrzałem na minimapkę, miałem te obszary zaznaczone. Gdyby nie, to na pewno bym tego questa ominął. Ale na szczęście się udało.
Have you business with me?
No i tak, poruszę temat dosyć teraz nietypowy. Oj, co gdzie nas przeniosło? Okej. Gdzie my jesteśmy teraz? W dziwnym miejscu jakimś. Chociaż stylizacja miejsca jest zajebista. Jak widać, chyba możemy stąd spaść nawet. Więc też jest dosyć nieciekawie. O kurde. Weźmy. What the fuck? Co to jest? Ja się pytam, co to jest? No i gdzie ja teraz lecę? Bo ja teraz nie wiem, gdzie ja lecę. Mapkę włączymy. This region is not been mapped, czyli nie ma mapy na ten region. No mniejsza z tym, ale ja się pytam, gdzie ja jestem? Kurde, cały czas latam i oglądam teren, nie? Chyba na tym polega teraz mój quest. A, jednak nie. Okej, dobra. Tagui Wardendi. To było ciekawe doznanie, naprawdę. Znowu z Wardendi musimy porozmawiać na ten temat.
Have you business with me?
Pogadaliśmy. I co teraz? Select a rabbit and break the spell on Rhea. No mam rabbit. Spell of Rhea. Czekajcie. Muszę wejść w skille. Tak sprawdzam szczerze. Healing Light, Smile. No dobra, ale może w inventory mam czy coś. Aslam, plus 12, Minora Storm, later. I co ja mam tu biedny zrobić? And break the spell on Rhea. Spell on Rhea. Muszę zobaczyć, gdzie jest spell of Rhea.
An incorrect target is selected.
No nie wiem szczerze, co mam tu zrobić. O. Zrozumiałem chyba.
Have you business with me?
Take with Rhea.
Do not take youth for granted.
Mapa, gdzie jest ta Rhea? Tu bym musiał jeszcze iść.
You want a piece of me?
Ale kurde, no widzę, że stąd się nie ruszę zbytnio. Przynajmniej w tym momencie. Telwik kto? Ulgorn? Gdzie mamy tego Ulgorna? Bo nie wiem, gdzie mamy Ulgorna. Where's Rhea? Tell with Ulgorn.
Have you business with me? Do not take youth for granted. Have you business with me? Do not take youth for granted.
Chyba tutaj coś mi się wydaje, ale to kurczę, na piechotkę mam iść, no niezbyt mnie to interesuje. Ale dobra, przelecimy się. Może przy okazji coś nowego znajdziemy. A jeżeli nie, to się troszeczkę zdenerwuję, ponieważ polecę na piechotę taki kawał niepotrzebnie. No i tak, właśnie, bo tak zacząłem sobie tutaj rozmawiać, myśleć. I teraz mam do was pytanie. Pytanie odnośnie SimCity. Wiem, to może nie jest teraz odpowiedni czas na to pytanie. Właściwie bym musiał nagrać audiologa, wtedy ludzie by na pewno to obejrzeli i mi odpowiedzieli. I to, co teraz robię, jest sprzeczne z samą myślą let's playera. A kurde, no czemu ja ciągle siadam? No nie wiem, czemu chcę mapę włączyć, a nie trafiam na M. Ale kurczę, no chciałbym się dowiedzieć od was. I teraz, bo teraz jest najlepszy czas, nie będę kręcił audiologa, po prostu stwierdziłem, że ten moment jest chyba najlepszy na zadanie tego pytania. Dlatego tak zapytuję się, że tak bym się wyraził. Jak sobie wyobrażacie i co chcecie zobaczyć w SimCity 4? Nie wiem. Tam już nawet pod ostatnim filmikiem wczorajszym, w czwartkowym, napisałem w opisie filmiku, co dokładnie. Sorry za dźwięki, znowu gra przeglądarkowa, znowu zapomniałem ją wyłączyć, także za chwilę będą znowu fanfary i skończy się. Ale mniejsza z tym. O właśnie, skończyło się. Mniejsza z tymi fanfarami. Jak sobie to wyobrażacie? Co chcecie zobaczyć? Czy chcecie grać, czy mam dograć jakiś mod? Jeżeli mam dograć jakiś mod, fajnie by było, jakbyście mi napisali w komentarzu, jaki to jest mod. Wiem, że linku nie możecie mi podać, bo w komentarzach nie można podawać linku. Ale jak najbardziej, że tak powiem, możecie mi napisać, co chcecie dokładnie zobaczyć, prawda?
Ja będę przez to zadowolony. Postaram się jak najbardziej to... Kurczę, ale tu się tnie.
Yes? Speak up.
Ja będę jak najbardziej zadowolony. Kurczę, znowu macka. I to jeszcze słabsze niż miałem. Ale dobra. Idziemy jeszcze tu. O, ale fanfary zajebiste. Idziemy jeszcze tu.
Nice to meet you.
Okej. Accept. Dobra, thanks for tip. I teraz buy.
Nice to meet
Zobaczymy, czy ma coś dla nas. No ma. Cloud. Physic Def. Widzę, że to jest gorsze. Gorsze. No i mam lepsze rzeczy, szczerze. Jak mam być szczery, to mam lepsze rzeczy. Ale dobra, nie będę w to wnikał. Ale mogę sprzedać przecież rzeczy, które mam.
you. Nice day, isn't it?
Sell. I teraz co mi się nie przyda? Na pewno to mi się nie przyda, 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 macka też nie. No czemu nie mogę sprzedać macki? Macka też nie, to też nie. Ta macka, no ja mam lepszą, więc zostawiamy. To mi się nie przyda, to mi się nie przyda, obiad mi się przyda. No i cóż, na razie to by było wszystko. Sell. Okej, sprzedaliśmy, możemy lecieć dalej.
May Aion watch you.
Zobaczmy, jakie questy w ogóle mam. Quest. O kurde, trochę jest tych questów. I mapka zapewne jest zapełniona. Dobra, lecimy tutaj. I pewnie mamy tam jakieś gówna pozabijać, bo albo sling oil. Pewnie zebrać albo pozabijać, więc na jedno wychodzi. Lecimy dalej jeszcze z tej Young Azafa. Zbierzemy, nie wiem, czy to tak się czyta. Ja tak przeczytałem i trudno. Dobra, z tego na pewno wylatuje ze Sling Oil. Więc zaraz sprawdzimy. No dalej, zbieraj to. Dobra, zebraliśmy. Teraz tutaj trójeczka. No dalej, jeszcze raz. No nie jest to przeciwnik dla mnie, szczerze, wielki. Ponieważ, no jak sami dobrze zauważyliście, no co, nie wziąłem? Weźmy take all. Jak sami zauważyliście, mam piąty level. A te gówna są na trzecim levelu, więc w sumie tylko i wyłącznie robię tego questa po to, żeby zyskać punkty doświadczenia z no, oddania go, prawda? Bo zawsze będzie więcej tych punkcików, nie?
Oraz też nie wiem, które questy są główne, a które takie poboczne. I nie chcę przeoczyć po prostu głównego, chcę wszystko ciągnąć do przodu, prawda? Jeszcze tylko jeden Sling Oil. No i mamy wszystko pięknie. Dobra. Teraz Love in Bloom. Ampere Bluesman, pick amber flowers and bring them to Bloy. Tu są amber flowers. No to zaraz zbierzemy je. Czyli takie questy dosyć w miarę proste, bym powiedział. Po prostu zbieranie, zabijanie. Zobaczymy. Iron Breast Fighter, nie. Shin Silver Ring. Kill. Co? Goy Silver. Nie wiem, co to jest. To muszę zabić. Dobra. Fajnie, że wiem. Te nazwy są tych ptaków i tego w ogóle wszystkiego troszeczkę czasami dziwne, więc mogę, że tak powiem, gubić się z tym, co zabijać, czego nie zabijać, co mam zbierać, czego mam nie zbierać. Jak najbardziej jestem ucieszony, kiedy mnie poprawiacie, kiedy oglądacie i faktycznie wytykacie mi moje błędy, ponieważ to jest dla mnie największa, jakby to powiedzieć, wtedy najbardziej odczuwam to, że oglądacie mnie i dokładnie, prawda? Więc jak najbardziej jakiekolwiek poprawki, jakiekolwiek coś, to możecie. Co to jest ten Gonei Sylpha? Muszę zobaczyć na mapie. Mapa. Gonei Sylpha. Będzie tutaj pewnie. Będę musiał tam pójść. Amber Flower. Jeszcze jestem ciekaw, co z tym ringiem, prawda? Bo tu mamy zebrać Shiny Silver Ring. Hulker. Why not? Można nazywać przecież w grze jak się chce, nie? Dobra, lecimy dalej, lecimy. Zbierzmy to. Zebrane jest 3 na 3, 3 na 3. Teraz jeszcze zobaczmy na mapce, co jeszcze mogę tutaj zrobić. Love in Bloom. Dobra. Fajnie. Tutaj Token of the Love.
Aha, to rozumiem, czyli to będzie tutaj. Dobra, te dwa questy będą w tamtym miejscu, a więc je idziemy odnieść. No i no znowu usiądzie, no wiedziałem, wiedziałem, bo znowu przez przypadek nacisnąłem nie ten przycisk, co chciałem. Dobra, lecimy, lecimy, no ale zmniejszę się trochę minimapką, nie chcę dla ciebie takiej wielkiej. Teraz gdzieś tutaj komuś muszę coś oddać, prawda? Bo widzę, ma zaznaczone na minimapce. No dalej, dalej, dalej. Nie powiem, przydałoby się jakaś fajniejsza zbroja, coś, bo no jestem fanem widowiskowych zbroi. Nie wiem, czy
As for lumber,
zaznam tego w tej grze. W World of Warcraft jak najbardziej zaznałem tego.
As for lumber, friend.
Dobra, alright, fine.
May the darkness grant you peace.
Dobra, zrobimy tego questa. Tylko oddamy jeszcze tutaj w wiosce pozostałe dwa. For Love of Neji. For Love of Neji. Czekajcie, muszę wejść w questy znowu. For Love of Neji. I teraz deliver the unfair to Neji. Dobra, lecimy, lecimy oddać quesciki. Chłops. I salciste. Dobra, urt.
Have you business with me?
Tak, mam. Biznes dla ciebie. Proszę bardzo, jeden biznes. I drugi biznes.
Shugos always know a good healer.
Okej. Coś jeszcze tutaj komuś mogę oddać? Tam widzę na dole coś mi tutaj świeci. Także pójdziemy jeszcze w to miejsce zobaczyć. No i co, jeżeli będziemy lecieć dalej tam zbierać tego, szukać tego zagubionego pierścionka oraz zabijać te, jak się te stworki nazywa? Kilgoe Sylphen. Nie wiem, czy dobrze czytam, czy nie. To mi musicie niestety wybaczyć, na tej grze aż tak dobrze się nie znam. I właśnie dlatego postanowiłem ją nagrywać, żeby ją poznawać razem z wami. Bo mógłbym oczywiście nagrywać z World of Warcraft, ale nie sądzicie, że World of Warcraft się trochę przejadło już?
The advantage is ours.
Takie jest moje przynajmniej zdanie na temat tej gry. A co wy sądzicie, możecie pisać w komentarzach.
As for lumber, friend.
A jak najbardziej ta gra... Dobra, coś jeszcze muszę zrobić. Sprawdźmy questy. Questy. Tutaj jeszcze to zaznaczę. A Devil Later.
No kurczę, znowu siądzie. Wiedziałem, no nie wiem, czemu zawsze klikam zamiast na przycisk M, to na przycisk od przecinka. I mi osoba ta siada na drodze. Dobra, lecimy, lecimy. Nie ma czasu do stracenia, czas jest na wagę złota. No i cóż, nie wiem, piszcie też, czy taka seria wam się podoba, ponieważ ja ją tworzę. Widzę, że cieszy się dosyć dużą oglądalnością, lecz jeżeli oczywiście chcecie coś innego, proponujcie. Ostatnio też zacząłem grać w Battlefielda, jak on się nazywa? Play for Free, tak. Dosyć fajna gra, polecam wam ją serdecznie, jak chcecie z niej jakiegoś let's playa jednego, a czy let's playa, jaki jeden odcinek zapoznawczy z tą grą, to jak najbardziej jestem za, mogę to zrobić. Oj, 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 to chyba leciało już. To jest to, to muszę zabijać. No tak, znowu się leczę, kurczę, głupi sato. Zabić to trzeba. Daj, walnij, walnij jeszcze raz. I leveling, tak jest. Zobaczmy, co dostaliśmy. A, tylko troszeczkę zdrowia. Znaczy zdrowia, no. Tych dalej jak się nazywają. Butelek z napojem, który dodaje nam życia. O, może tak to nazwę, bo źle bym powiedział i dopiero by było, prawda? Krytyk poszedł, no walcz z nim. Pięknie zniszczony jest. Ile tego mam zabić? Jeszcze 5, tak? Okej, dobra, no to szukamy. Tu jest, widzę. No dalej, jeszcze raz, jeszcze raz. Ogólnie, jeżeli chodzi o Old Scroll, yes. Weźmiemy. Zapewne you can have this system. Aha, czy już coś podobnego pewnie mam. Inventory. Dobra. Sprawdźmy, co to nam daje. Blok plus 12. M point, mana point, więc to sobie w coś zainwestuję. Wiem, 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 to może to, co teraz robię, to jest złe, ponieważ w przyszłości to może mi się przydać bardzo. Tu damy Enchanted. I widzicie? Mogę enchantować sobie zbroję też bez jakiegoś wykupywania, srania lub innych rzeczy. <laughs> O, udało się, no mój, że tak powiem, zawodnik ucieszył. Nie, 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 to 3.
No i cóż, chyba zrobimy tego questa i powoli będziemy się żegnać. Nie wiem, ile nagrywam, mam nadzieję, że koło pół godziny już jest. Albo chociaż te 20 minut, ponieważ zależało mi na tym, żeby zrobić troszeczkę dłuższy odcinek. Znaczy dłuższy, no żeby ten limit, te 30, tak jak to wiecie u mnie bywa, bo ja tyle staram się nagrywać, oczywiście SimCity jest wyjątkiem. No i cóż, wpadłem na genialny pomysł. O, Magic Boots. No to szybko profile. Gdzie jest ten Magic Boots? Boost. Boost, a ja Boost przeczytałem. Dajmy tu też. Enchanted, no co jest? Okej. Enchantuje mi tutaj pięknie. W to się warto bawić, ponieważ nasz level enchantowania zawsze się zwiększy. Lecz pytanie teraz do was, do graczy Aionu, jeżeli graliście w tą grę. Możecie mi podpowiedzieć jedną rzecz. Czy warto enchantować rzeczy na samym początku gry? Czy to się nie przyda później, w lepszych zbrojach, w lepszych, nie wiem, weaponach tak zwanych, weaponsach. I ponieważ, no, domyślam się, że z biegiem czasu te wszystkie kamyki, które tutaj ja zyskuję plus 12, plus 13, plus 10, 5, 1, tam whatever, też się zwiększy.
Target is out of your line of sight.
Ale no nie wiem, ja osobiście w tą grę, tak jak mówię, gram pierwszy raz przez wami, nigdy w życiu w nią nie grałem i mam nadzieję, że równie dobrze się bawicie tak samo jak ja, poznając tą grę ze mną. Dobra, do niego pójdziemy.
Can't you see I'm busy?
Killed, zabiłem. Okej. Zrobiliśmy już wszystko. No i cóż, została nam kwestia tylko znalezienia tego pierścienia. Usiądziemy sobie. Wow, ale nasza droga się wydłużyła. Ale skoro nawet i lepiej. Ale to zostawimy na następny odcinek i pamiętaj jeszcze, jeżeli się spodobało, zostaw po sobie jakiś ślad w formie łapki w dół, czy to też w górę, w zależności od gustów. No i zostaw po sobie ślad też w formie komentarzu. Podpowiedz mi, doradź, no nie wiem, <laughs> cokolwiek. Jeszcze raz dziękuję danej osobie za to, że podpowiedziała mi z tymi dodatkowymi przedmiotami, które mamy przy pasku Expa. Serdecznie dziękuję, to się przydało ta informacja, a o niej nie wiedziałem szczerze. No i cóż, i tak samo jeżeli nie jesteś moim widzem, a chcesz być na bieżąco z Aionem, z SimCity, z Driverem, Parallel Lines i co jeszcze nagrałem? I Minecraftem, ale Minecraft, no tak, miałem awarię z Minecraftem, ale o tym w innym odcinku, o innej porze. No cóż, a teraz się z wami żegnam i pamiętajcie, zostawcie po sobie jakiś ślad. Siema, nara, pa.